Pojawiła się już propozycja projektu budżetu miasta Kielce na 2026 rok. Jest on rekordowo duży, a pomimo tego wiele jego podpunktów budzi duże kontrowersje. Nazywam się Zbyszek Krawczyk i zapraszam na czwartkowe obiady w Hype News. Dzisiaj naszymi gośćmi są Marcin Stępniewski, radny Prawa i Sprawiedliwości,
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
oraz nasz stały bywalec, komentator Patryk Cylara.
Cześć, dzień dobry.
Cześć.
Panowie, czy rzeczywiście jest o czym dyskutować?
Ja myślę, że o budżecie zawsze warto dyskutować, bo to jest tak naprawdę dokument, który powinien kształtować wizję rozwoju miasta nie tylko w najbliższym roku, ale w najbliższych latach, bo przecież do budżetu jest dołączona również wieloletnia prognoza finansowa, w której zawarte są informacje w zakresie przyszłych dochodów w kolejnych latach, wydatków majątkowych i zawarte są w niej również takie wieloletnie inwestycje, które powinny kształtować rozwój naszego miasta. Niestety ten budżet nie odbiega jakościowo jeszcze od tych, które były przygotowywane przez poprzednika pani prezydent Agaty Wojdy, czyli przez Bogdana Wentę. To jest budżet taki trochę fikcji i trochę kontynuacji tego, co obserwujemy już od jakiegoś czasu, czyli skupienia się na kwestiach fundamentalnych dla miasta Kielce, czyli chociażby rozwoju przedsiębiorstw, umożliwienia stworzenia warunków dla tworzenia nowych miejsc pracy w tym budżecie tak naprawdę nie ma, bo oczywiście pani prezydent pięknie opowiada o tym, że są tam kwestie dotyczące Nowego Malikowa, utworzenia terenów inwestycyjnych czy uzbrajania terenów w tak zwanym Kieleckim Parku Przemysłowym, ale to są szczątkowe wydatki, groszowe wydatki w stosunku do szeregu innych wydatków zawartych w budżecie miasta. Na Nowy Malików to jest ledwie kilkaset tysięcy złotych zabezpieczone i w perspektywie kilkuletniej na uzbrajanie terenów przy Kieleckim Parku Przemysłowym przy ulicy Ściegiennego to jest około 9 milionów złotych. A jednocześnie przy tak małych nakładach na rozwój tych terenów, na których można inwestować, pani prezydent zaplanowała, że tylko w przyszłym roku na ścieżki rowerowe wyda blisko 36 milionów złotych. No i pytanie, co powinno być priorytetem? Czy nowe miejsca pracy, nowe przedsiębiorstwa, które mogłyby inwestować w Kielcach? I to też warto zaznaczyć, że takie przedsiębiorstwa pojawiają się często w mieście Kielce, chcąc lokować tutaj kapitał, ale są odsyłane do gmin ościennych właśnie ze względu na to, że tych terenów tutaj inwestycyjnych nie mamy. Czy jednak priorytetem, a według pani prezydent takie mam wrażenie, patrząc na konstrukcję tego budżetu, nie powinno być budowanie ścieżek rowerowych? No bo jeśli na inwestycje, na tereny inwestycyjne wydajemy kilka razy mniej niż na ścieżki rowerowe, to mam wrażenie, że nie do końca właściwie jest to poukładane.
Ja się cieszę, że ten dokument powstał i że jest przedstawiony radnym znacznie wcześniej niż zakładałem ja osobiście, bo pani prezydent ostatnio nas nauczyła takiego przedstawienia dokumentów z zaskoczenia, także tu na plus. Oczywiście nie odbyło się to bez jakichś fanfar w urzędzie, czyli konferencja, sztab, czyli cały zarząd miasta za panią prezydent, ładna prezentacja i dużo uśmiechów. Niestety mi do uśmiechu nie jest i tu się zgodzę z Marcinem, że brakuje konkretów, brakuje pieniędzy, które przełożą się na przychody miasta w kolejnych latach. I ogólnie każdy budżet finansowy jest dobry, o ile on zakłada, że te przychody będą generowane, czyli pieniądze, które wydamy, będą robić w przyszłości pieniądze. No tutaj ewidentnie tego brakuje. I tak naprawdę jest o czym mówić. Oczywiście pani prezydent też obiecuje, że nie będzie podwyżek dla mieszkańców w tym budżecie. Oby tak było.
A już, przepraszam, że się wtrącę, a już w niektórych zakresach te podwyżki są zaplanowane, pomimo takich deklaracji. Proszę sobie wyobrazić na przykład parking centrum przy ratuszu. Nie wiem, o ile bilety takie zwykłe wzrosły, ich koszt, ale wzrósł koszt abonamentów.
Ja ostatnio sprawdzałem i była taka karteczka nalepiona, że chyba 6 zł za godzinę, więc w ciągu 4 godzin to już 24 zł.
Tak, a w ciągu miesiąca wiem, że z 250 abonament wzrósł do 350 zł. I oczywiście można powiedzieć, no ale to przecież nie ja podwyższam te opłaty, tylko prezes Zieleni Miejskiej. Ale prezes Zieleni Miejskiej jest wybierany przez panią prezydent de facto przez władze miasta. Dlatego to już jest taka rysa w zakresie prawdomówności dotyczącej opłat. Przepraszam, że przerwałem.
I ja myślę, że ten budżet w ogóle będzie niedoszacowany. Też idąc tym już tokiem myślenia, to faktycznie będzie tych pieniędzy brakować, ten deficyt będzie większy. No nie wiem, to na przykład przy tych inwestycjach, jakie pani prezydent planuje realizować w mieście, to nie wiem, podwyżka nawet materiałów budowlanych może właśnie przełożyć się na niedoszacowanie tego budżetu i wtedy co? No będzie pewnie przepraszać mieszkańców za ewentualne podwyżki, bo tak jak tutaj też Marcin, ty powiedziałeś, jakby są znaki pierwsze, będą pewnie następne, a co lubi pani prezydent robić? Podwyższać opłaty za śmieci mieszkańcom i robi to cyklicznie, także ja myślę, że już trzeba się szykować.
Tak. Ja mogę z jedną sprawą uspokoić mieszkańców. Na szczęście znacząca część opłat, nie wszystkie, bo tak jak przy niektórych parkingach, czy przy niektórych opłatach na basenach chociażby, to jako Rada Miasta nie mamy na to wpływu, ale przy podwyżce podatku od nieruchomości, przy podwyżce opłat za gospodarowanie odpadami, projekt pani prezydent głosowany jest przez Radę Miasta. O ile takie projekty w przeszłości poparcie uzyskiwały, O tyle jestem w stanie się założyć, że aktualnie byłoby o to trudno, choć niewykluczone, że pani prezydent o takie poparcie, jeśli będzie tego potrzebowała, będzie walczyć. I no z tą prawdomównością i deklaracjami jest trochę tak, że to są bardzo często niestety tylko deklaracje. Zgadzam się też z tą tezą, że ten budżet jest niedoszacowany, bo Patryk powiedział o tym, że spadły nam, znaczy, że potencjalnie wzrastają koszty w wyniku chociażby inflacji, wzrostu kosztów materiałów budowlanych, ze względu na wzrosty kosztów pracy, wszelkie koszty, jakie ponosi miasto. A proszę sobie wyobrazić, że wydatki bieżące rok do roku zmniejszają się o 80 milionów złotych. I to jest zmniejszenie dość fikcyjne, nawet nie dość fikcyjne, trzeba wprost powiedzieć, finalne wykonanie budżetu będzie na zupełnie innym poziomie, a w Krakowie budżet, który również zakładał dość odrealnione wskaźniki, został uchylony przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Więc też apeluję o to do władz miasta, żeby te dokumenty finansowe, które są przygotowywane dla radnych, żeby one były jak najbardziej realne, bo w innym wypadku prowadzimy do tego, że 2 miesiące temu jakoś przy jednym z głosowań dotyczących zmian w budżecie, tak z dnia na dzień zostało ściągnięte 200 milionów złotych z inwestycji. Jeszcze pamiętam radna Katarzyna Czech-Dominguez argumentowała, że musimy za tymi zmianami zagłosować, bo są proinwestycyjne, a zagłosowała za tym, że 200 milionów złotych z wydatków majątkowych czy inwestycyjnych zostało ściągnięte i przesunięte na wydatki bieżące. Więc to pokazuje, że trochę z dnia na dzień dość plastycznie pani prezydent z panią skarbnik mogą sobie ten budżet kształtować, ale ja deklaruję, my będziemy jednak pilnowali tego, żeby nawet to, co pani prezydent sobie zaplanowała, żeby jednak ta deklaracja w projekcie budżetu była realizowana, a nie żebyśmy się za moment obudzili w rzeczywistości, gdzie z dnia na dzień przesuwamy sobie 100, 200 czy 300 milionów złotych dość swawolnie w sytuacji budżetowej miasta, gdzie walczymy o każde 10, 20, 50 czy 100 tysięcy złotych pozyskane dodatkowo w ramach jakichś przychodów dodatkowych czy w ramach oszczędności, a wydatków, na których moglibyśmy oszczędzić, też jest naprawdę dużo.
A jeśli chodzi o ten projekt, to mówimy o tych rzeczach, które obcięto, które się nie podobają niektórym osobom, ale może wybierzemy coś, co po prostu jest pozytywne, co rzeczywiście fajnie zaskakuje, na co dobrze, że wpadła pani prezydent. Patryku.
Ja jestem skłonny wybrać nawet i faktycznie gdzieś tam remonty nakładkowe dróg, które są potrzebne w mieście, to jest dobry krok w dobrą stronę, dalej kontynuowany. Na szczęście powinno być ich, na szczęście są realizowane, ale powinno być ich więcej. To, że wyremontowane jest 5 ulic w mieście metodą nakładkową, w mieście blisko 200-tysięcznym też, z tak rekordowym też budżetem zakładanym na przyszły rok, no to troszkę jest zastanawiające. Na całe szczęście doczeka się remontu między innymi ulica Batalionów Chłopskich, tylko co na krótkim odcinku, nie na całości długości tej ulicy. Nawet nie pofatygowano się, żeby ten odcinek choć trochę zwiększyć. On się ma kończyć na ulicy Zakładowej, czyli de facto wjazd do targów, a dalej już dziadostwo będzie dalej. I to mnie martwi. Także plus za remonty nakładkowe z zaznaczeniem, że powinno być to tempo ich wykonywania i wielkość tych inwestycji większa, czyli więcej ulic wyremontowanych i plus za tereny inwestycyjne. Ale co mnie martwi znowu, że tych pieniędzy w budżecie jest za mało tak naprawdę wydanych i zagospodarowanych na ten cel. No, pani prezydent też ubiera w laurkę i w ładne opakowanie to wszystko, mówiąc o planie ogólnym miasta Kielce, który de facto nie powiększy tych terenów inwestycyjnych, nie uzbroi nam ten plan terenu i faktycznie tereny się zwiększą, bo ilość będzie blisko 520 hektarów, ale to nie będą tereny uzbrojone. I tu mi trochę brakuje też może jakiegoś partnerstwa publicznego, nawet założenia takiego w budowaniu tych terenów i w uzbrajaniu ich. I chyba tyle tak naprawdę, czyli tereny inwestycyjne, drogi i chodniki, to zdecydowanie na plus, natomiast w większej skali to powinno być zrobione.
Ja przychylę się do tych plusów, bo chociażby ulica Batalionów Chłopskich to jest ulica, o którą ja zabiegałem odkąd tylko zostałem radnym, bo tak jak Patryk powiedział, to jest ulica, która powinna, no nawet nie powinna, ona musi inaczej wyglądać w kontekście tego, że na targi zbrojeniowe przyjeżdżają tysiące ludzi i taki obraz naszego miasta w kontekście ulicy Batalionów Chłopskich, która wygląda aktualnie jak z poprzedniej epoki, no nie jest niczym rozsądnym. Ale tu plusy trochę się kończą, bo skala wydatków na drogi, na tereny inwestycyjne jest po prostu mikroskopijna. Te remonty nakładkowe w ramach programu Kielce bez dziur to jest 7 milionów 700 tysięcy złotych. I to jest tak naprawdę wszystko, co wydamy na drogi w przyszłym roku.
7 milionów złotych.
7 milionów 700 tysięcy złotych. W ramach programu Kielce bez dziur jest jeszcze, przepraszam, żeby być uczciwym, ulica Przelot za 860 tysięcy złotych będzie realizowana.
Ale to są wszystkie nowe inwestycje, które będą zapoczątkowane z tego budżetu. Reszta środków, które znajduje się w budżecie na inwestycje drogowe, to są inwestycje, które już są realizowane, jak chociażby Aleja Górników Staszicowskich. To są jeszcze środki, które były przyznawane w 2022 roku. Nie ma w tym budżecie żadnego takiego szarpnięcia, że pokazujemy, robimy coś nowego, robimy coś przełomowego. I te nakładki są ważne oczywiście, tylko my powinniśmy doprowadzić do sytuacji, w której to nie jest tak, że cieszymy się, że nakładki są, to powinien być pewien standard. A cieszmy się z dużych projektów, których w tym budżecie nie ma. Dużymi projektami mogłyby być Malików, mógłby być Kielecki Park Przemysłu Przyściegiennego, tylko tam też skala jest zupełnie nieporównywalna. No proszę sobie wyobrazić, ja to jeszcze raz zestawię, że na drogi 7 milionów 700, nawet niech będzie 10 milionów. Zaokrąglmy to w górę, pomóżmy pani prezydent. I na tereny inwestycyjne też 10 milionów i to nie w jednym roku. To jest łącznie 20 milionów złotych. To w jednym roku pani prezydent wyda więcej na ścieżki rowerowe niż na kwestie drogowe inwestycyjne. To jest jakieś szaleństwo planistyczne i mam wrażenie, że ktoś, kto w ten sposób podchodzi do planowania budżetu, zwyczajnie nie wie, skąd biorą się pieniądze, że nowo powstałe firmy to są wpływy do budżetu miasta z podatku od nieruchomości, nowo powstałe miejsca pracy to są wpływy do budżetu miasta z PIT-u, nowe przedsiębiorstwa czy zwiększone dochody nowych przedsiębiorstw. Przecież ten biznes sam się nakręca w pewien sposób, jeśli ta tkanka biznesowa w całym mieście powstaje, to są dodatkowe wpływy z CIT-u do budżetu miasta. To się przekłada nie na setki, nie na tysiące, to się przekłada na miliony złotych rokrocznie do budżetu, które moglibyśmy wydać już na te cele, czasami też ważne, ale które w gradacji potrzeb nie powinny być na pierwszym miejscu.
Na koniec, żebyśmy sobie też uzmysłowili, w jaki sposób możemy zmniejszyć zadłużenie miasta, żeby też były te pieniądze na przyszłość, bo mówimy o teraźniejszości, ale zapominamy o tym, co będzie, bo z tym dysponowaniem może być ta przyszłość nieciekawa, jak pokazują niektórzy.
Przepis jest prosty w zasadzie, tu jakby niczego nowego nie odkryjemy. Trzeba inwestować w tereny inwestycyjne i tak gospodarować tymi środkami, żeby one w przyszłości nam się zwracały. Natomiast można się zastanowić właśnie tutaj, tak jak ty, Marcin, powiedziałeś, czy drogi rowerowe to właśnie przełożą się na wzbogacenie się nas, czyli Kielczan i miasta.
Myślę, że nie. One nie będą zarabiać na siebie. Faktycznie są potrzebne, poprawiają jakość życia w mieście. Natomiast jeśli myślę o tych drogach rowerowych, które teraz powstają na Szajanowicza Iwanowa, po jednej i po drugiej stronie ulicy, no to się zastanawiam, czy faktycznie mamy iść tą drogą i wydawać kolejne pieniądze nawet w tym przyszłym budżecie na to. Tak jak powiedziałem, przepis jest prosty, budujmy dobre tereny dla inwestycji, szukajmy inwestorów, ściągajmy ich tutaj, róbmy remonty nakładkowe, które też poprawiają jakość życia mieszkańców i to się przyczyni do większej chęci inwestowania w nasze miasto, w przedsiębiorstwa tutaj funkcjonujące. Tylko tyle albo aż tyle w zasadzie.
I ja się w pełni zgadzam z tym, co powiedział Patryk, ale dopowiem jeszcze o możliwościach, może to takie nieładne określenie, ale z jakiejś inżynierii finansowej, czyli o paradoksalnie emisji obligacji, ale nie w taki sposób, jak proponowała pani prezydent, tylko konsolidacji zobowiązań, które faktycznie przyczynią się do zmniejszenia kosztów obsługi długu. Proszę sobie wyobrazić, że my aktualnie rocznie, mieszkańcy Kielc, rocznie wydają tylko i wyłącznie na odsetki około 80-90 milionów złotych. To są tak astronomiczne pieniądze, że wielu z nas nie jest sobie w stanie takich środków nawet wyobrazić. I konsolidacja tych zobowiązań, które aktualnie mamy, może przyczynić się do tego, że te koszty obsługi będą mniejsze. Ale konsolidacja zaproponowana w zeszłym roku przez panią prezydent przyczyniała się do tego, w tym roku, przepraszam, bo mówimy o przyszłym roku budżetowym i stąd tak.
W tym roku były... Wyprzedzamy te wszystkie wydarzenia.
Konsolidacja, którą w tym roku zaproponowała pani prezydent, przyczyniała się do tego, że koszty obsługi długu wzrastały o kolejne 108 milionów złotych, więc no, proszę się też nie dziwić, bo niektórzy się dziwi, dlaczego głosowaliście przeciwko tej konsolidacji. Nie ma nic złego w konsolidacji zobowiązań. Jest to złe, jeśli konsolidacja zobowiązań przyczynia się do wzrostu kosztów tych zobowiązań. A jeśli dzisiaj płacimy 80-90 milionów tylko odsetek, nie mówię o spłacie kapitału, a miałoby przez cały okres kredytowania dojść kolejne 108 milionów, no to to nie jest dobry kierunek. I my mówiliśmy pani prezydent, że jesteśmy otwarci na rozmowę również o konsolidacji, nie tylko o tych kwestiach, o których mówił Patryk, ale również o konsolidacji, ale konsolidacji, która przyniesie realną korzyść dla budżetu miasta Kielce. I jest jeszcze jeden aspekt zarobkowy. Ostatnio podczas sesji była rozmowa o parkingu podziemnym pod Placem Wolności. I w ramach tego parkingu podziemnego miasto Kielce chce właśnie wejść w partnerstwo publiczno-prywatne i nie ma nic złego W partnerstwie publiczno-prywatnym, ale akurat w tym konkretnym przypadku cała konstrukcja jest dość abstrakcyjna, bo proszę sobie wyobrazić, że w ramach tego partnerstwa i w związku z memorandum, które zostało wysłane do różnych podmiotów, miasto chce oddać parking pod Placem Wolności, parking centrum i kilka parkingów jeszcze w ścisłym śródmieściu miasta. Chce oddać partnerowi prywatnemu. Jednocześnie, jeśli pojawią się środki zewnętrzne na budowę miejsc schronienia, chce dopłacić partnerowi prywatnemu za budowę parkingu podziemnego i oddać na 20 lat możliwości zarobkowe z tytułu tych wszystkich parkingów. No i jeśli opłaca się prywatnemu podmiotowi zainwestować przykładowo 100 milionów złotych i przez 20 lat czerpać z tego korzyści, a miasto Kielce dysponuje nieruchomościami w dobrych lokalizacjach, dysponuje już wybudowanym parkingiem centrum, dysponuje infrastrukturą, a przede wszystkim dysponuje możliwościami w zakresie emisji obligacji przychodowych, które nie wpływają na dług miasta, to my możemy na tym zarabiać jako miasto, a niekoniecznie partner prywatny i to może generować dochody do budżetu na poziomie kilku albo kilkunastu milionów złotych w skali roku. To oczywiście w kontekście tych zobowiązań, które wskazywaliśmy, może nie jest jakaś wielka kwota, ale jest to zawsze kilka lub kilkanaście milionów złotych więcej niż to, co widzimy teraz. Także te możliwości są, ale trzeba zacząć po nie sięgać, a mam wrażenie, że pani prezydent tak jakby dalej kontynuuje wizję poprzednika i tylko ładniej o niej opowiada, ale w samej merytorycznej pracy niewiele się zmieniło.
I oby tej pracy w najbliższej przyszłości było jak najwięcej. I to byli nasi goście, czyli radny Prawa i Sprawiedliwości Marcin Stępniewski oraz nasz stały gość Patryk Cylara.
Dziękuję, dziękuję Państwu. Dzięki.
Dzięki wielkie. Ja tylko dodam, że pani prezydent nie lubi budować parkingów i tu mamy kolejny przykład.
Budujmy przyszłość.
Tak, tak.
Do zobaczenia.